Dobra, jesteśmy z powrotem, wszystko się fajnie nagrywa. Ja tylko trochę za cicho mówię, ale zaraz... Znaczy, teraz będę mówił trochę głośniej. Dobra, ja już się tu dokopałem do tego. Na razie to będzie koblem, bo nic lepszego nie mamy. Eee, chyba sobie jedno minąłeś, panie Kromerze.
No wiem.
A i tak muszę sobie zafundować nowy, lepszy mikrofon, głośniejszy. Bo ten głośny nie jest. Tylko krótka pauzeczka. Coś zobaczę. Mikrofon.
Szkła braknie. Szkła brakło.
A ile zrobiłeś? No ale to ponownie się pójdzie. Yy, ja tylko zrobię krótkie cięcie, muszę sprawdzić, bo zrobiłem nowe ustawienia głosowe. Muszę sprawdzić, czy wszystko dobrze się nagrywa, także cięcie. Dobra, wiecie co? Na tych starych nagrywało się znacznie, znacznie lepiej. Także te stare zostawię. Kromek, gdzie jesteś?
Poszłem po piasek.
Aha, dobra. Odcinek nie był za bardzo ciekawy, ale pomysł myślę, że z tym jest dobry. Chyba też jeden do góry powiększymy, albo tak zostawimy. Fajny ogólnie widok jest. E, niedługo będę kupował także nową kartę graficzną, także yy, chyba, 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 chyba będzie już grafika na fancy. Taka nie za bardzo, ale... Niektórym w ogóle Minecraft nie działa. Także ja się, ja się muszę cieszyć, że on mi działa. To jest pierwsza rzecz. Dałeś na te szkło do pieca?
Dałem.
My czasami też coś zrobimy poza odcinkiem, bo się nud-, no, nudzimy.
Ten pierwszy odcinek był trochę w złej jakości, nie wiem dlaczego. Mm, nie wiem dlaczego. No chyba, że się jeszcze przetrwarza. Ale nie wiem. Się, się zobaczy. My, my zaczęliśmy nagry- praktycznie nagrywać, jak, jak, jak się wrzucił odcinek. Aha, i zmieniłem skin na, na takiego. To będzie moja ostateczna decyzja, ja już na innego nie zmieniam. Bardzo mi się ten skin podoba. Jest bardzo fajny. A, do informacji, mam oryginalnego Minecrafta, czyli premium, a Kromer, jak widzicie, ma pirata.
Tyn, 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 tyn.
No. Tacy biedni jesteśmy, na, że nas na łopaty nie stać. Tu szkła nie dałeś, ej.
Dałem.
Nie dałeś przy wejściu od tam, gdzie jest ten piec. Kurde. No może czasami y, trochę słabo słychać, bo się zapominam i daleko od mikrofonu mówię. Za, za bardzo nie wiem, jak go pogłośnić. Chyba że jest pogłośniony, ale ja już cięcia nie robię. Tak zostało nam parę, chyba dwie czy trzy minuty filmu, także to już nie ma sensu. Dobra, to, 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 to trzeba będzie zamurować. Ale się strona przetopi. Się odcinek nagra, on się będzie renderować, a my będziemy grać dalej, to to zrobimy. I co ty tutaj robisz? Czy ty zwiedzasz jaskinię?
Mhm.
To wracaj i pomóż mi to wyrównywać.
Już.
Jest, jest tu coś ciekawego?
Dużo węgla.
To jeden plus, ale z jednej strony tak wszędzie jest go dużo. Czekajcie, ja sobie parę rzeczy do skrzyni odłożę.
Może w następnym odcinku zrobimy hodowlę bambusa.
Mm. Szczerze, nie wiem. Ja bym wolał dokończyć dom, ale zobaczymy. Się zobaczy. Ty.
Już chyba musimy kończyć nagrywać, także Romer wraca już tutaj. Się będziemy już żegnać. Dobra, fajnie, widzę cię, nie musisz skakać mi przed gębą. Dobra. Wstawaj tu, tu. Także my się z wami już żegnamy. Komentujcie.
Subskrybujcie.
Żółty magiczny guziczek. Bajo!